Ta moja sprężanka, którą chciałem ci mordy spalić, to zabija czołgi.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battlefield Heroes i jest dzisiaj ze mną.
Fortiquest?
No i gramy sobie. Wysiadaj. <laughs>
<laughs>
Z czego się śmiejesz?
Nie wiem. Mam pierwszego ziomeczka, chodź tu do mnie, zaraz będzie flaga.
<laughs> Dobra, uważaj, bo tyły robi nam. No, gramy sobie Royalami na Zatoce Korsarzy.
Umieram, umieram, czekaj, czekaj.
Ej!
Ej, w ogóle zobacz, co ja mam.
Ej, widzisz, <laughs> kurde, rozjechał mnie. Widzisz super chleb? To jest mój fan, nie? Znajomy. On właśnie do mnie pisał.
No właśnie widziałem tego super chleba, mnie zabił.
No.
Ej, w ogóle ja mam taką jakąś dziwną broń. Czekaj, ja ci zaraz pokażę, jestem na spawnie.
Czekaj, czekaj, bo ja wystartowałem samolotem, to po ciebie podlecę, nie?
No dobra. Nie, ja cię gonię tym jeepkiem.
A dobra, no to zawrócę i do ciebie wsiądę do jeepa. <laughs> Czekaj, czekaj, trochę zwolnij, zwolnij, a zahamuj.
Zrób takiego hardcora, nie? Takiego. Brum, brum, brum. Ale obczaj to!
Jest.
Spalę ci ryj. Dobra.
Dobra, jedziemy.
Ej, 30 HP ma ten samochodzik. Weź go napraw, bo ja...
Spokojnie.
What the fuck. Ja nie mam naprawy.
Dobra. I ja mam bronię.
Ej, czekaj, dawaj tu.
Mam dwie maszynówki. I jest fajnie. <laughs>
No, jest super pompa. Ja mam tak, czekaj, ja mam tu M16 i te M16 Elita.
Aha.
Bo kupiłem sobie na jakiejś tam wyprzedaży kiedyś. A ja myślałem na początku, że ta M16 Elita to jak ma ten lunetę, to na serio ono ma. I się zawiodłem.
<laughs>
Ale dobra. Dawaj w tego helikopterka.
Wiem. Ja mam trochę mało HP, możesz mnie uleczyć, czy...
Zaraz.
Wow!
Czekaj, czekaj.
Wysiadł, wysiadł, uważaj! Dobra. Dawaj HP, daj, daj. Dziękuję.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Idziemy. To jest pro team, biegamy razem.
Kurde, ale mnie... Nie! <laughs> Zmiażdżył mnie, lol.
LUL! Ej!
No wiem, właśnie ci chciałem powiedzieć, że możesz jej użyć, ale już za późno. <laughs> Wiem, widziałem.
Ale zabiłem go! Ej, to kurde, to jest fajne, ja myślałem, że to gówno.
No bo to jest w sensie takie gówno, nie? No ale fajne na czołgi do żołnierza, nie? No.
Tak po 10 brałem.
No.
O, umieram. Fuck. Ale na razie jesteśmy drugi i trzeci. Trzymamy się razem, to ich rozwalimy.
No.
Ej, a ty masz jakie bronie? PKM-a?
Nie, ja mam ten M249 i specjalistyczny. Znaczy się, nie specjalistyczny, czekaj, co to było, kurde. Wow, ale gościu wywaliłem.
A to jest to samo co Szwajcar i te inne pierdolki?
No podobne, podobne i takie, czekaj, nie pamiętam, jak to się nazywało ta broń, ale jakoś się nazywała. Ale kurde, lagów nie mam, w ogóle nagrywam, nie? Wszystko dobrze, gites.
No ja lagów ogólnie nie mam, bo kompa mam nawet z dobrego. Znaczy no dobrego, no 3 lata ma i taki wypasiony. O fuck.
<laughs> Jak ja raz zginę i potem ty raz zginiesz.
Pancer niszczyciel 39.
Aha, myślałem, że cię ten czołg zabił.
Ale ogólnie to teraz sobie chyba kupię te funcy i sobie jakąś. Ej, nas jest mniej. Jakąś sobie broń kupię fajną.
Damy radę. Fuck. A, walił
Ej, a ta karakakta, czy jak to tam jest?
mnie.
Nie mogę.
Katarakta, katarakta.
No, to wytyfy. To jest to samo co. Ale wywaliłem czołga!
To jest to samo co Bezlik dla Royali, nie?
Tak, ale to jest to samo co. Wait a second. Szwajcar, bo kumple tak mówili.
No, podobne, podobne. Trochę mniej obrażeń. Nie, no w sumie to jest to samo. Bo wiesz, bo...
Ale zarąbiście wygląda dla mnie.
No ja ją mam.
Ja też.
Jakbyś...
Zabójstwo obrońcy, bitches.
Wow, by mnie rozjechał.
Ale retardy, szkoda, że ja nie nagrywam. Nie, ja muszę przejść nagrywanie i będziemy sobie razem kręcić. Jak to się wpisało? Request Royal bodajże, nie?
No, Request Players albo Request Royal. Możesz o wszystko wpisać, to obydwóch nam wsadzi.
Dobra, wpisałem.
Ale to kurde, czemu mnie tak zabijają wszyscy? Bo widzę, że jedziesz, a ja znowu samolotem.
Ej, ogólnie zrobiłem serwa Minecrafta, znaczy mam z moim kumplem, co nie? Grasz w Minecrafta? Grasz?
No gram chyba, ale nie mam premium, nie?
To jak ktoś tam, no ja też nie mam, to jak ktoś tam sobie ogląda i gra w Minecrafta, to ja tam zapraszam na mój serwer nowy, ale ogólnie to tam napiszesz IP w opisie, co nie?
Spoko.
Ej, ja mam flagę, weź do mnie przyjdź, jestem obok statku, ale takim fastem.
Tylko, że my... Tylko uważaj, bo do ciebie biegnie dziewiąty level gunner. Jadę, jadę szybko. O, z jakimś gościem jadę. Kurde, zginąłeś.
O, zginąłem. Ej, ale mnie wkurza ten emu. Ale fajnie wygląda. Takie... Patriot.
Takie emo, dosłownie.
Patriot. No, takie emo.
Dobra, wbiłem się tu w nich. Śnieżarką na mnie idzie, ale ja mam znaczy się nie niestety, tylko na szczęście.
Ale mam Jeepa, Porsche.
Jezu, mój cel jest taki...
Ej, no zatkałem się.
<laughs>
O dobra, nie, żyję, żyję. Gdzie jesteś, paruwo?
Zatkałeś! Czekaj, czekaj.
Chodź, jestem za tobą. Dawaj za do mnie, do mojego Porsche. O.
<laughs>
Jedziemy! Dobra, proszę państwa, wyścigi.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Need for Speed. Ogólnie wczoraj przeszedłem Need for Speeda na piechotę. Ale było trudno. A i zginął.
Dobra, biegniemy.
Dobra, dawaj do O nie, to jest jakiś nubek. Czemu drugi level to jest?
Nie wiem. Tak jest teraz matchmaking popsuty.
Niech ginie. Ej, a BFH się zmienia na lepsze chyba, nie? Bo coś tam oglądałem ostatnio puszkami.
No, hakerów banują, właśnie spoko, aimbotterów.
A laser mają znerfić? Wysiadaj.
No mają, <laughs> rozjechałem go.
<laughs>
<laughs> Dawaj teabag. <laughs> Zbiorowy teabag.
O, dobra.
<laughs> Czekaj, może... Ej, czekaj, uważaj.
Ej, wysiadaj, wysiadaj, bo tu są jakieś...
No bo oni się tu znowu zrespili, nie? Wow, ale gościu poleciał. Ty go zblastowałeś? Szczoł z woleja.
Nie.
Albo ten czołg go. Czekaj.
Ja teraz walnę blasta. Bum!
Cięcie. Dobrze, dzień dobry, już witamy po cięciu. Siostra mi wbija do pokoju, tak.
Magda. Pamiętajcie, jak będzie znacie jakąś Magdę, to niech ginie. Od razu. Proszę państwa, czy go rozwal... Nie, no co to miało być?
Golemy, golemy.
Ej, oni są tutaj w dzipku.
O kurde.
Ale wywaliło! Ja pierdzielę, nuba z laserem rozwaliłem. Co za dzieci. Mnie to najbardziej wkurza, że wiara ma lasery i jeszcze umiera. Tonik!
Wow, what the fuck, what the fuck, what the fuck.
Co za nuby! WTF, gość użył tonika i jeszcze go zabiłem prawie. I laser, tonik. Co za cwele.
<laughs> Wytyfy.
Bym mu dał takiego teabaga, że chodź do samolotu, ja jestem pro pilociarzem.
Hej.
Tak na serio to jestem mega lamą, więc lepiej uważaj.
<laughs> Spoko.
Nagrywamy jeszcze jedną rundkę?
No możemy, tylko że...
Podcięcie, podcięcie! Like a boss. Dobra, wysiadka.
Ja tego gościa z flagą zabiję. Wow, wow, kurde, ale nie wiem, cela naprawdę, uważaj.
Nie ginie, nie ginie. Uff.
<laughs>
Tarcza, tarcza, szmato. Dobra, zginął. Ej, to jest Janusz! Niszcz go. Nie, zginął. Ej, no znowu ten nubek w tym M.
Jezus, ja nie wiem, co tu się dzieje, wszyscy mnie popychają. Jezu, kolejny.
Ej, jesteśmy najlepsi.
Nubki w jeepkach atakują.
Wsiadaj do mojego, tym razem Fiata 126 F. Ej, a ty żyjesz?
Lol, gościu szedł, nie, i go z helikopter zabrał.
Ej, czekaj, przerwa na chusteczkę.
<laughs>
Wytnij to lepiej.
Nie, zostały. <laughs>
Nie no, mogłeś to wyciąć. Dobra, gdzie jesteś? Żyjesz?
Nie.
No ty serio?
Czekaj, zginąłem tam. No dobra, jadę Punto Fiat.
Siadaj!
Dobra, wsiadam do ciebie.
Nie.
Nie, dobra, wyścigi.
To jest mój Trabant. Turbo!
Dawaj, musimy jeszcze coś zdziałać.
Nie ginie. 30 sekund, proszę państwa.
Czy go rozjadę?
Jedziemy, dwa największe noby gry.
Czy... Fuck.
Ej no, wytyfy, wjechałem w niego i go nie rozwaliłem. Co to miało być? Damn. Dobra, gin, gin, parówo.
Za tobą masz plecy.
Zginąłem.
Jezu, ja też, lol.
Wszystko twoja wina.
Czemu moja?
No bo mnie nie ochroniłeś.
<laughs> Jak mnie uchroniście? Nie.
Ten gościu chyba nie leci.
Dobra, to chodź, idziemy do Fiata.
4 sekundy.
Czekaj, ja chcę się tam pokazać na obrazków.
Gin!
Nie. <laughs> Dobra.
No i niestety.
Dobra, to był taki bekowy odcineczek z... Jak ty się nazywasz?
W sumie jak chcesz, to do mnie mów.
Dobra.
Mogę być czaruś, mogę być
Fruit Keksi. <laughs>
Forty Quest, znówku. Tak na serio jestem Kiemon.
Dobra.
Mów do mnie Kiemon.
Dobra. I to by było chyba na tyle. Tak, chyba. No, jeszcze pokażę staty. Kolejny odcinek się pokaże.
No pokaż moje, bo moje są pro.
No.